Dzień dobry, dzień dobry. Dwóch łysych wita Was w naszym podcaście, który nazywa się Jak Łysy Grzywką, czyli porozmawiajmy niepoważnie, ale zawsze o człowieku w roli głównej. Mój kolega nazywa się Marcin Renduda, ja się nazywam Zbyszek Kowalski i mamy dla Was bardzo ważną wiadomość, mianowicie w tej chwili słuchacie rozmowy, która na temat, może tak, która już kiedyś była nagrana, ale <laughs> nam się zmazała.
Dzień dobry, bardzo miło.
W związku z...
Nie, ona się nie zmazała. Znaczy ja bym chciał to wyjaśnić. Ja zawsze tłumaczę, że największym wrogiem spotkań online'owych są kurierzy. I chciałbym powiedzieć, że wtedy dokładnie się to stało, to znaczy za często przychodzili kurierzy i potem to już było nie do poskładania.
Tak, to prawda.
Nasze rozmowy są niemontowalne.
No tak.
Ich się nie da rozmawiać, my idziemy na żywioł. W związku z tym żywiołowo możecie zasubskrybować ten kanał, bo za chwilę może się okazać, że będzie taka petarda, jeżeli chodzi o merytorykę.
W związku z tym
Pierwszy raz nagrywamy ten sam temat, drugi raz, więc on będzie po prostu niesłychanie lepszy.
on będzie dopracowany merytorycznie i w międzyczasie wydarzył się case. I dokładnie o tym jest, bo to jest moja rozmowa z wczoraj.
O, to tego nie znam.
Coraz częściej możemy w wątkach, o których rozmawiamy, nawiązywać do wcześniejszych odcinków. Mieliśmy taki odcinek pod tytułem Nie ma ludzi gotowych do pracy u ciebie. No i teraz, wczoraj spotkałem się z taką sytuacją, gdzie zatrudniony w połowie stycznia pracownik, czyli pracuje niespełna 2 miesiące, pierwsza umowa o pracę jest na 3 miesiące, po tych niespełna 2 miesiącach nie dowozi. Ewidentnie sobie nie radzi. Prawdą jest, że, bo musimy na to spojrzeć szeroko po menadżersku, prawdą jest, że wprowadzenia, onboardingu, uczenia i tak dalej dostał ów pracownik 0. Czyli został rzucony na głęboką wodę i nie dowiózł. W związku z tym po menadżersku zapadła decyzja, że umowa z tymże pracownikiem nie zostanie przedłużona.
To jest w ogóle najpiękniejszym sposobem powiedzenia zwalniam cię.
Czyli my... Tak, <laughs> takim.
Znaczy ja nie mówię zwalniam cię, po prostu nie przedłużę z tobą umowy.
To jest oświecone psychologicznie.
To jest coś niesamowitego. Wracasz do domu i mówisz, co u ciebie? Nie no spoko, po prostu wiesz, tam trochę problem w pracy, ale co, zwolnili ci? Nie, nie, nie przedłużyli ze mną umowy.
No właśnie. Ja chciałem powiedzieć, że nasza rozmowa dzisiaj będzie poświęcona temu, czy po menadżersku należy ludzi zwalniać wtedy, kiedy widzisz, że nie dowożą, czy dawać drugą szansę, trzecią szansę, albo jeśli dawać, to ile tych szans powinno być. Marcin, twój sposób myślenia o menadżerstwie to jest raczej zwalniać, czy raczej dawać szansę, czy klasycznie, z czego Marcin jest znany, odpowie, to zależy.
Zbyszku, ja mam pytanie. Pytasz mnie jako konsultant, pytasz mnie jako przedsiębiorca, czy pytasz mnie jako menadżer w korporacji?
Jestem... A, no.
<laughs> Widzisz?
Jak odpowiedzieć to zależy, nie mówiąc to zależy.
No właśnie, to są zupełnie inne przypadki.
No.
Czy wiesz co, mówiąc zupełnie serio, w opisanym przez ciebie przypadku do zwolnienia jest szef, no i to w ogóle bez dwóch zdań, ponieważ jeżeli pozyskujesz człowieka z rynku i nie dajesz mu żadnego onboardingu, jakby niezależnie od tego, jak ten onboarding jest rozumiany jako pewne szkolenie wstępne, pokazanie, na czym praca polega, przedstawienie standardów i tak dalej, tylko mówisz mu, musisz sobie poradzić, no to jest sprawienie, że ten człowiek albo sobie poradzi i pewnie jest takich przypadków na świecie 2%, albo 98% sobie nie poradzi, bo nie będzie wiedział, co robić. Więc szef powinien złożyć wypowiedzenie.
Pójdźmy tym tropem. Przepraszam, pójdźmy tym tropem, dobra? Trochę pochallenge'uję cię, bo to może być ciekawy wątek.
Zbyszek mnie pochallenge'uje. To jest w ogóle... Ja, Zbyszku, jestem gotowy na challenge'owanie. Zobacz, aż postawa taka jestem, jak Załęski w
Dobra. W Białym Domu.
White House. Tak, wiem to.
Tak.
Challenge'uj. No.
Dobrze. Na rozmowie rekrutacyjnej zapytałem kandydata, czy robiłeś to?
Tak.
Tak. Czy radzisz sobie z tym? Tak. A czy jesteś w tym dobry? Tak. To ważne, bo dostaniesz takich zadań sporo. Czy umiesz robić kilka rzeczy naraz? Oczywiście we wszystkich dotychczasowych firmach był taki zapierdol, że wszędzie robiłem kilka rzeczy naraz.
Mhm. Mhm.
I ani pierwsza rzecz okazała się po 2 miesiącach nieprawdą, ani druga rzecz okazała się nieprawdą. Czy w związku z tym nadal uważasz, że szef powinien sam się podać do dymisji, bo nie onboardingował?
Tak.
Nadal.
Z dwóch powodów. Ponieważ po pierwsze, jeżeli pyta szef, czy możesz robić kilka rzeczy naraz, to znaczy, że szef jest idiotą i nie wie o tym, że robienie kilku rzeczy naraz jest partoleniem kilku rzeczy jednocześnie.
Mhm.
To znaczy nasza uważność jest tak skonstruowana, że wynosi 100%, niezależnie od poziomu naszego zmęczenia.
Mhm.
Jak robimy kilka rzeczy naraz, to zawsze jest podzielona. Podzielność uwagi, partolenie kilku rzeczy jednocześnie. Więc za zadanie takiego pytania szef powinien podać się do dymisji. I to w ogóle bezapelacyjnie.
Okej.
Po drugie, jeżeli szef zadaje pytanie, czy ty w takiej firmie, czy ty robiłeś takie rzeczy, no to musi pamiętać o tym, że jest ten człowiek w procesie rekrutacji i jego obowiązkiem jest, a propos naszego odcinka o ubarwianiu rzeczywistości, ubarwiać rzeczywistość. Znaczy to jest ten moment, w którym kobieta przed wyjściem robi makijaż, człowiek przed podjęciem pracy trochę ubarwia rzeczywistość. Ja nie chcę powiedzieć kłamie, tylko ubarwia rzeczywistość.
Ale sprzedaje słonia.
Sprzedaje słonia z zaangażowaniem, z pasją, bo mu zależy, bo chce sobie dać szansę. I teraz Ty bardzo dobrze to pamiętasz i ja bardzo dobrze to pamiętam, co oznacza, że jesteśmy już bardzo, bardzo starymi ludźmi. Natomiast kiedy pojawiała się tak zwana poniedziałkowa wyborcza, lat temu 20, to poniedziałkowa wyborcza w zależności od tego, jakie to było miasto, była tak gruba lub tak gruba. Mówię tylko o dodatku praca.
Praca.
I tam wymagania na przykład na stanowisko recepcjonistka były 3 języki obce. I teraz co chcę przez to powiedzieć? Były czasy, że oczekiwania były bardzo wysokie względem pracownika, a potem ten człowiek poza polskim z żadnego innego języka nie korzystał. W związku z tym mówiliśmy o takim zderzeniu rzeczywistości.
Nigdy.
Bardzo dużo oczekujesz, a tak naprawdę to są rzeczy niepotrzebne. Dzisiaj jest tak, że ja rozumiem w tej rozmowie, że ty powiedziałeś ja, więc ja mam wrażenie, że ty przeprowadzałeś tę rozmowę. Jeśli tak, to źle to o tobie świadczy. Ale to już parę razy w naszych rozmowach ustaliliśmy. I teraz, jeśli ty przedstawiłeś człowiekowi oczekiwania, które były wiarygodne, to on miał pełne prawo, po pierwsze, trochę podkolorować, a po drugie, no niestety nie zrozumieć, że to są realne oczekiwania. Więc tak, szef do zwolnienia. Potwierdzam.
Okej. Okej.
Czy jeszcze jest jakaś sytuacja, w której mam ci powiedzieć, że szef jest do zwolnienia?
Czyli nie. To znaczy, że ty jesteś raczej zwolennikiem tego, żeby dawać szansę, choć rozumiem, że twoja perspektywa...
Nieprawda, nieprawda.
No, a no właśnie, ale poczekaj, to pozwól, że dokończę. Twoja perspektywa zmieni się, jak powiem, że ten szef jest właścicielem firmy i wtedy nagle się okaże, a nie, to jak za twoje pieniądze, to w ogóle zupełnie inaczej, to ty zwalniaj i się nie zastanawiaj, bo jak to jest za twoje pieniądze, to wszystko możesz.
Zbig, ja ci powiem jakby co mam na myśli. Ja ostatnio miałem wykład, taki wykład od dobrego do wielkiego, czyli wykład oparty o badania Jima Collinsa, który przebadał organizację i on mówi o tym, jak widzisz, że człowiek jest słaby, to się go pozbywaj.
Collinsa.
Ale słaby głównie niedopasowany do wartości, do kultury, która jest w twojej organizacji. Kompetencji jesteś w stanie go nauczyć. Natomiast ja na przykład uważam, że w trakcie procesu rekrutacji, zresztą my rozmawialiśmy o tym przy jakiejś okazji nagrywania Łysego, rekrutacja powinna być skupiona na wewnętrznej motywacji, czyli czy ja w ogóle lubię pracować, czy ja nie lubię pracować, czy mnie to tego typu robota kręci, czy mnie nie kręci, na wartościach, które wyznajesz, czy one są spójne z firmą, w której pracujesz, czy też nie. No bo chodzi o to, że kiedy ten człowiek przyjdzie do roboty, to żeby jemu się po prostu chciało. I jeżeli jemu się chce i ma nawet odrobinę potencjału rozwojowego, to jesteś w stanie wszystkiego go nauczyć.
Mhm.
Natomiast jeżeli ty bierzesz ludzi i Collins mówi, buduj na takich ludziach swoją organizację. I teraz jeżeli jesteś małą organizacją albo jesteś właścicielem firmy, to prawda jest taka, że rozwijając firmę, ty bardzo często nie masz czasu na to, żeby prowadzić te skomplikowane procesy HR-owe i tak dalej. W związku z tym ty musisz sam zadecydować, czy ja jestem w stanie się bardziej zaangażować we wdrożenie tego człowieka i bardzo często przy okazji przedsiębiorcy jest nie. Nie jestem w stanie poświęcić mu więcej czasu. W związku z tym kogo muszę znaleźć? Osobę samodzielną i odpowiedzialną. Kropka.
Mhm.
Doświadczenie pokazuje, że to jest bardzo, bardzo trudne, żeby znaleźć osobę samodzielną i odpowiedzialną, bo to są podstawowe kompetencje do tego, żeby mieć swoją firmę, a niekoniecznie pracować u kogoś. Ale tu jest cała trudność w rozróżnieniu, czy jesteś przedsiębiorcą, czy jesteś menadżerem. Any question?
Choć dodałbym, jak pisze Daniel Pink, na ile stosunkowo łatwo jestem w stanie zrozumieć tutaj perspektywę przedsiębiorcy, czyli kogoś, kto mówiąc najprościej płaci za to z własnej kieszeni, własnymi pieniędzmi, to w korporacji też jestem w stanie to zrozumieć. W korporacji też każdy menadżer ci powie, nie mam czasu, dlatego że będzie rozliczany na koniec kwartału z wyników i mówi, muszę dowieść.
Ja wiem, Zbig, tylko że w korporacji, my rozmawialiśmy o tym przy okazji naszej rozmowy, różnica pomiędzy korpo a własnym biznesem. W korporacji, jeżeli jesteś menadżerem średniego szczebla, a nawet menadżerem wysokiego szczebla, i tym bardziej menadżerem wysokiego szczebla, to ty masz zespół nie tylko ludzi, ale całych obszarów, które cię wspierają.
Wspierają, oczywiście.
Masz HR biznes partnera, masz szkolenia, masz e-learning, masz ludzi z innych działów, które mogą ci pomóc temu człowiekowi się wdrożyć. Jest cała armia do tego, żeby korzystać, żeby temu człowiekowi, który do ciebie przychodzi, pomóc i ta odpowiedzialność nie musi być w 100% na tobie.
Mhm.
Natomiast kiedy jesteś przedsiębiorcą i jesteś na etapie budowania firmy i masz, wiesz, 5-10-osobową firmę, to ta odpowiedzialność jest na tobie. Ty jej nie przekażesz, nie ma takiej szansy.
Mhm. Ja natomiast chciałbym powiedzieć, też żeby dodać tutaj merytorycznie, że ten dylemat zwalniać czy dawać drugą szansę jest mniej bolesny, jeśli po menadżersku oceniasz człowieka jednocześnie za wyniki i za działania, o czym wielokrotnie przy każdej menadżerskiej rozmowie mówiliśmy, tak?
Tak, oczywiście.
Czyli ty po menadżersku nie patrz tylko, czy jest wynik, bo to jest trochę ten case, od którego zaczęliśmy.
Z drugiej strony nie patrz tylko na działania, bo co z tego, że człowiek zasuwa na wysokości lamperii, jak jego praca nic nie daje.
Dobrze, ale powiedz, żeby każdy dobrze rozumiał, bo ty ładnie mówisz, mądrze mówisz, mądry pan jesteś, tylko widzisz, już nie mówię mądry chłopak, ale mądry pan, bo dorosły, dojrzały, stary. Ale chciałbym, żebyś podał przykład, żeby nasi słuchacze dobrze rozumieli, co to są wyniki i co to są działania. Znaczy, gdzie jest ta różnica, bo to może nie brzmieć jasno dla każdego.
Zacznę od przykładu takiego dość prostego, czyli przedstawiciel handlowy, czy przedstawiciel medyczny, czy przedstawiciel farmaceutyczny, jakikolwiek, którego praca powinna przekładać się na liczbę sprzedanych opakowań leku. Liczba sprzedanych opakowań leku to są wyniki, a działania to jest na przykład liczba spotkań, które podejmujesz, to jak prowadzisz rozmowy z klientami, liczba warsztatów, które organizujesz, konferencje, w których uczestniczysz, to są działania.
Mhm.
I teraz trzeba patrzeć i na to, czy ty robisz to, co do ciebie należy, i na to, czy to się przekłada na odpowiedni efekt.
Czyli gdybyśmy sobie zrobili z tego, o czym powiedziałeś, taką czteropolówkę, czyli masz wynik, nie masz wyniku, robisz właściwe działania, nie robisz właściwych działań, no to możemy mieć najbardziej oczekiwaną sytuację, robisz właściwe działania i masz określony wynik.
No.
I człowiekowi, klepiemy go po plecach, mówimy, słuchaj, znakomicie. Może być taka sytuacja, kiedy nie robisz właściwych działań, ale masz określony wynik. I tutaj bardzo duża liczba menadżerów sprzedaży, dyrektorów sprzedaży mówi, to jest gwiazda, dajmy mu przestrzeń, dajmy mu spokój, a ty mówisz o tym, rozliczaj go osobno za wynik i osobno za działania.
A ja mówię, przepraszam, a ja mówię w tej ćwiartce, nic nie robi, a są wyniki, a ja mówię, że jeden z ważniejszych kosztów w biznesie to jest koszt utraconej szansy i po menadżersku zadaj sobie pytanie, to jakie on by robił wyniki, gdyby on wyszedł do roboty.
No właśnie, no właśnie. I mamy jeszcze tą ćwiartkę, nie robisz wyników, robisz działania.
No to mieliśmy teraz. Teraz robisz działania, a nie masz wyniku.
Nie, no właśnie, nie masz wyniku, robisz działania, to tak powiedziałem. Albo nie. Nieważne, nieważne. Ważne, że wiemy, o co chodzi, czyli nie robisz odpowiednich działań, ale masz wynik. Nie, nie masz wyniku, Jezu, przepraszam, masz wynik.
No to przed chwilą nie masz wyniku. No.
No i co w takiej sytuacji?
Czekaj, bo namieszałeś strasznie. Jesteśmy w ćwiartce, w której człowiek zasuwa na wysokości lamperii, a nic z tego nie ma.
Robisz odpowiednie działania, czyli wychodzisz do roboty, robisz to odpowiednią ilość wizyt, robisz odpowiednią ilość szkoleń, warsztatów, ale to nie przynosi efektu.
Tak. Tak. Znaczy tak, po pierwsze te działania mogą być złej jakości. Może być ich dużo, ale mogą być złej jakości, więc trzeba się przyjrzeć, czy jakość tych podejmowanych działań jest właściwa. Po drugie, być może ten człowiek, jak to się mówi w branży farma, biega po krzakach. Czyli bieganie po krzakach oznacza dużo pracy na rynku, który nie ma żadnego potencjału biznesowego.
Okej, okej.
Tak? Czyli to jest trochę to, wiesz, sprzedawanie piasku na pustyni albo lodu na
A to jest w ogóle niesamowite, że ludzie sprzedaży kiedyś naprawdę się zastanawiali nad tym, czy jesteś tak dobrym handlowcem, że sprzedałbyś lód Eskimosom. <laughs> To jest w ogóle idiotyzm, no.
Marcin, ja chcę ci powiedzieć, że subtitle pod naszymi filmami robi AI i za każdym razem, kiedy ty bawisz się w zmianę głosu na taki, jak zrobiłeś przed chwilą, AI wariuje i ludzie przeczytają tam jakieś przedziwne rzeczy. I nie daj Boże, powiesz do mnie Zbiszku, żebym został podpisany przez AI w jakiś koszmarnie głupi sposób, jakby mnie jakiś chłopak w Barcelonie w Starbucksie podpisywał.
A więc Zbiszku, <laughs> a co z tym ostatnim? Nie ma wyniku i nie ma działania.
To jest najprostsza sytuacja, którą życzyłbym każdemu menadżerowi.
Czyli jedna, znaczy ja żadnemu menadżerowi nie życzę, żeby miał taką sytuację, tak zupełnie poważnie.
Znaczy, nie, żebym miał taki dylemat, żebym miał taką sytuację, nie, ale żebym miał taki dylemat, dlatego że ja bardzo chcę wierzyć, że w życiu o to chodzi, że jak idziesz do roboty, to to się przekłada na efekty.
Tak.
W związku z tym sytuacja, w której twój człowiek nie chodzi do roboty i nie ma efektów, jest tak klarowna, że ta sytuacja to broń Boże jest nie dawaj drugiej szansy.
No właśnie, natomiast ja chciałbym powiedzieć, że
Przepraszam, jedna rzecz, bo my zadaliśmy pytanie, zwalniać czy dawać drugą szansę? I teraz jak nawiążemy do tej czteropolówki Marcina, w której sam się Marcin zgubił, to chcę powiedzieć, że są dwie ćwiartki, w których należy dawać drugą szansę i dwie, w których nie należy dawać drugiej szansy.
tak. Tak. Okej.
Kiedy dawać drugą szansę? Drugą szansę dawać wtedy, kiedy nic nie robi, a wyniki są. Wtedy dawaj drugą szansę, daj mu szansę robić. Oraz dawaj drugą szansę w ćwiartce, której bardzo ciężko pracuje, a nie ma wyników, bo być może trzeba podnieść jakość.
Mhm.
Jak nic nie robi i nie ma wyników, nie dawaj drugiej szansy i zwalniaj. Jak dużo robi i są wyniki, też nie dawaj drugiej szansy, bo nie musisz dawać drugiej szansy, bo po prostu, bo nie ma tego dylematu.
Bo nie ma tego dylematu. Ten dylemat nie istnieje.
No.
Okej. Dobra, to ja chciałbym jeszcze jedną anegdotę i jedną metodę, jedno narzędzie. Anegdota mówi o tym, że kiedy podejmujesz decyzję o tym, żeby zwolnić człowieka lub człowiek podejmuje decyzję o tym, żeby zwolnić siebie, to wszyscy mają poczucie, że to jest pół roku za późno. Jest taka anegdota, co oznacza, że ja to kiedyś usłyszałem od pewnego menadżera i to jedna z najmądrzejszych rzeczy, że najgorsi są ci ludzie, którzy nie są wystarczająco źli, żeby ich od razu zwolnić. To znaczy tacy ludzie, którzy się, wiesz, bujają na poziomie czasami jestem całkiem niezły, a czasami jestem beznadziejny.
Kiedy jesteś już bliski decyzji, żeby go zwolnić, on się wtedy bierze do roboty i ma jakiś mały, spektakularny sukces.
On udowadnia, że tak. Albo nawet nie spektakularny, tylko jakikolwiek sukces i ty sobie mówisz, kurde, ale byłem na konferencji HR-owej i oni tam pokazywali koszt zatrudnienia nowego człowieka, ile to kosztuje i tak, dobra, dam mu jeszcze szansę. I ta szansa trwa przez, wiesz, rok, dwa, trzy, ten człowiek cały czas ci nie pasuje. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o której ja chciałbym powiedzieć a propos tych dylematów, to podkreślić to, co powiedziałem, czyli a propos wartości i pewnych przekonań, bo jest bardzo dużo, powiedziałeś przykład działu sprzedaży, chyba najłatwiej nam o tych działach mówić, bo z tymi działami ja przynajmniej pracuję najwięcej. I jest taka sytuacja, z którą ja się spotkałem w wielu firmach, w wielu działach, że jest ktoś, kto robi świetne wyniki, ciężko pracuje, a jednocześnie niszczy wewnętrzny klimat zespołu, taką kulturę zespołu, taki, wiesz, granie do tej samej bramki, podkopuje, demotywuje innych ludzi i ja uważam, że tutaj bardzo trudna decyzja a propos dawania kolejnej szansy, absolutnie trzeba człowieka zwolnić, czyli dla zasady, <laughs> w imię zasad i tam można to jakoś sobie dopowiedzieć. Ja nie pamiętam dokładnie, jaka to była wypowiedź.
Na S coś.
Coś na S, czyli w imię zasad superbohaterze.
Coś na S.
I chciałbym powiedzieć, że jeszcze jedna rzecz.
Imię zasad sprzedawco.
<laughs> Sprzedawcy. I chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że jeżeli ktoś by naprawdę szukał, ty wielokrotnie o tym mówiłeś, z Rafałem Żakiem napisaliśmy książkę o podejmowaniu decyzji i ja bym chciał przedstawić najlepsze narzędzie do podejmowania decyzji o tym, czy zwolnić, czy dawać jeszcze jedną szansę i tym narzędziem, tym sposobem jest oczywiście rzut monetą. Czyli mówimy, reszka, zwalniam, orzeł, zostaje ten człowiek, rzucasz monetą i wypada i niezależnie od tego, co wypadnie, chodzi o tą pierwszą myśl, czyli na przykład wypadnie, że zwalniasz, a to mówisz, dobra, to do dwóch.
No.
A potem rzucasz do trzech, no nie? Albo do 10. No to znaczy, że ty nie chcesz podjąć tej decyzji, twoje emocje, twoja intuicja mówi o tym, żeby jednak zrobić coś innego. No i właśnie a propos intuicji, Zbiszku, i tutaj dziękujemy AI za świetne przetłumaczenie tego słowa. A co z intuicją? Warto w takich decyzjach zwalniam, nie zwalniam, posługiwać się intuicją?
Jak, nie wiem, czy to w którymś odcinku naszym jest, czy to tylko...
No i to jest w tym, który się skasował.
Okej. Jeśli masz doświadczenia duże, to tak, kieruj się intuicją, dlatego że ja zgodnie z pewnym nurtem w nauce intuicję definiuję jako syntezę doświadczeń.
To znaczy, że masz tyle doświadczeń, które bez jakiejś szczególnej świadomości po prostu łączą ci się synapsy i wiesz, jaką decyzję podjąć. Więc tak, jeśli masz doświadczenia. Natomiast jeśli jesteś nowym menadżerem, to raczej zachęcam cię do tego, żeby rozpisywać wszystko na nuty, robić sobie tabelki, wykresy, analizować i zapytać kogoś mądrego o radę.
Na przykład Zbyszka, bo jak wiadomo, Zbyszek jest mądry. W ogóle Zbyszek z łaciny oznacza mądry.
Nie, Zbyszek ze słowiańskiego oznacza ten, który pozbył się gniewu.
No nie powiedziałbym, ale skoro tak mówią,
No ale skąd ty możesz wiedzieć takie rzeczy? No?
skąd ja mogę wiedzieć, ja nie żyłem w tamtych czasach. Natomiast, szanowni państwo, trochę kończąc, trochę podsumowując, dylemat, czy zwalniać...
Ostrowiec to nie jest słowiańszczyzna po prostu.
Gdynia to jest słowiańszczyzna. Jeżeli <laughs> chodzi o dylemat pomiędzy zwalniać czy dawać szansę, ja chciałbym wam powiedzieć, to jest wszystko związane z tym, czy menadżer zrobił wszystko, przeprowadził pewien proces, o którym teraz powiedział przed chwilą Zbyszek, czyli rozpisał to sobie na nuty i jest w stanie zadecydować, tak, zrobiłem wszystko, tak, ten człowiek z punktu widzenia rzeczy, które są niereformowalne, to znaczy wewnętrzna motywacja, wartości, zasady, którymi się posługuje, nie pasuje do mojego zespołu, w związku z tym się pozbywam go, niezależnie od tego, jaki efekt przynosi. I druga rzecz, pomimo człowiek, że dostał wiele szans ode mnie, no to niestety nie robi, a w związku z tym nie ma efektów. To znaczy takie prosimy o coś, a tam się nic dobrego nie dzieje. I wtedy oczywiście warto pozbyć się menadżerskiego problemu.
Tak jak my prosimy was o to, żebyście subskrybowali nasz kanał, a wy to robicie, dzięki czemu my się rozwijamy, inwestujemy w sprzęt, uwalniamy się od złośliwości.
Ja przepraszam, bo ty kolejny raz mówisz, że dzięki temu inwestujemy w sprzęt. Ja chciałbym wyjaśnić jedną rzecz, ponieważ ja w naszym duecie jestem od YouTube, a Zbyszek jest od Spotify'a. Proszę Państwa, to, żebyśmy my zaczęli zarabiać na tym, znaczy żeby mieć jakiekolwiek pieniądze na inwestycje, <laughs> to my jeszcze będziemy ze 14 lat to nagrywali. Jakie, Zbyszek, inwestujemy? To jest inwestycja naszego czasu w miłość do naszych słuchaczy i widzów.
Okej. A umówmy się, jeden z naszych słuchaczy pod odcinkiem, czy można połączyć dobrze i tanio, napisał, że nasz kanał jest najlepszym dowodem na to, że można połączyć dobrze i tanio. I tak nas to zabolało, że kupiliśmy sprzęt.
A ja potraktowałem to jako w ogóle mega komplement. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy.
Nie, oczywiście.
Subskrybujcie, dzielcie się, komentujcie, komentarze, w ogóle dużo my uwielbiamy komentarze czytać, więc komentujcie i do usłyszenia następnym razem.
Cześć.